Cześć, witajcie na moim kanale. Dziś zapraszam Was na delikatny smokey eye w brązach oraz z dość mocnym, ciemnym akcentem na ustach. I nie wiem jak Wy, ale ja uwielbiam tego typu pomadki i jeśli mam tylko okazję do wyjścia i wykonania właśnie tak w zasadzie wieczorowego makijażu, to zawsze sięgam po tak mocne odcienie i dajcie koniecznie znać, czy lubicie brązy na ustach, bo ja naprawdę uwielbiam i zawsze, zawsze sięgam po takie mocne, intensywne, czekoladowe brązy. Także jeśli ten makijaż Wam się podoba, to zapraszam do oglądania dalej.
I makijaż zaczynam od podkładu i jest to Gosh Foundation Plus i jest to brat mojego ulubionego podkładu Kropli z Gosha, natomiast y, ten podkład zostawia mocniejsze krycie y, i jest bardzo podobny w wykończeniu, czyli zostawia takie błyszczące, nawilżające wykończenie. Kolorystyka jest bardzo podobna, czyli mamy trzy dostępne odcienie do wyboru w żółtych tonacjach. Natomiast w ciągu dnia dość mocno zaczyna się świecić, więc zdecydowanie jest to podkład dedykowany cerze suchej bądź mieszanej, na pewno nie tłustej, bo nie będzie on się trzymać. I tutaj pokazuję, że kolorystyka jest tutaj fajnie dobrana do koloru mojej szyi. Następnie korektory. I mam tutaj korektor Collection, który nakładam pod oczy, jest mocno kryjący i świetnie zakryje moje zasinienia. Nakładam go również na powieki i będzie stanowił tutaj moją bazę pod cienie. A drugi korektor to H D Pro Conceal w odcieniu porcelanowym i nakładam go na środek policzków, środek brody oraz środek czoła, aby uzyskać w tych miejscach rozświetlenie oraz dodatkowe krycie. I korektory rozprowadzam i wklepuję gąbeczką i gąbeczka jest tutaj jak dla mnie najlepszym narzędziem do wklepywania korektora, bo jest on rozprowadzony naprawdę bardzo ładnie i bardzo fajnie stapia się ze skórą. Nie przepadam za pędzlami, gąbka jak najbardziej na tak. Korektory oraz podkład utrwalam moją mieszanką pudru i to, jakich składników używam oraz proporcji, znajdziecie na dole w opisie. I zaczynam zawsze od utrwalania okolicy oczu, tak aby korektory nie miały szansy wejść w linie mimiczne. I chwytam za duży, puchaty pędzel i rozprowadzam puder na reszcie twarzy szybkimi, stemplującymi ruchami. I przechodzę teraz do brwi i do ich podkreślenia używam paletki Affect i ostatnio bardzo często z niej korzystam. I tutaj pokazuję ym, dwa odcienie, z których korzystam. Dwa matowe brązy, jeden szary do podkreślenia y, brwi na całej długości i ciemniejszy kolor do podkreślenia samej końcówki.
I tych cieni używam na mokro, dzięki temu uzyskuję bardzo ostrą, precyzyjną linię i uzyskuję też mocniejszą pigmentację. I najpierw zaczynam od tego jasnego, szarego odcienia, a następnie samą końcówkę brwi zaznaczam i tutaj już właśnie widać w filmiku tym ciemniejszym odcieniem. Dzięki temu uzyskuję delikatny efekt ombre i to jest efekt, który bardzo mi się podoba. Brew od spodu czyszczę korektorem, po czym przeczesuję ją żelem utrwalającym z Essence Little Eyebrow Monsters. I przechodzę teraz do makijażu oczu i wybaczcie, że tutaj wypadam z ostrości, ale no będzie się tutaj czasami tak zdarzało. I zaczynam od jasnego, matowego, mm, beżowego cienia, który nakładam powyżej mojego załamania. I ten cień będzie stanowił taką bazę, będzie cieniem transferowym i sprawi, że powieka, skóra będzie wygładzona i lepiej cienie, kolejne cienie, które będę nakładać, będą się fajnie blendowały. W tej chwili nakładam jasny szary brąz z paletki Zoeva Taupe i ten cień nakładam powyżej mojego załamania puchatym pędzelkiem z Bdellium Tools. Natomiast listę narzędzi, jakich używam, znajdziecie na dole w opisie. I ten sam cień nakładam już takim precyzyjnym, zbitym pędzelkiem również na dolną powiekę, na całej długości dolnej powieki. I wracam teraz do paletki Affect i takim ciemnym, matowym brązem będę pogłębiać makijaż oka i mam tutaj pędzelek Inglot dziesięć S i tym pędzelkiem e, rozprowadzam ten cień w zewnętrznej części mojego oka. I skupiam się na aplikacji tego cienia w zewnętrznym kąciku, a im tego cienia mam mniej na pędzelku, to wchodzę pędzelkiem w moje załamanie i kieruję się do wewnętrznej strony mojego oka i dokładam tego cienia i blenduję i robię to tak długo, aż efekt, jaki osiągnę, będzie dla mnie zadowalający. Po czym chwytam za większy pędzelek do blendowania Hakuro H siedemdziesiąt siedem i staram się rozblendować nałożony cień na granicach, a jednocześnie próbując go połączyć z poprzednim cieniem, który nakładałam powyżej mojego załamania. I tutaj znowu dokładam ten ciemny, matowy brąz w zewnętrznej części oka i rozprowadzam go również w załamaniu, czyli pogłębiam kolor. I robię to samo, co na samym początku, czyli dokładam i blenduję. Następnie znów chwytam za większy pędzelek do blendowania i rozcieram granice. A tutaj dodatkowo z użyciem matowego szarego brązu z paletki Zoeva Taupe próbuję rozblendować granice powyżej mojego załamania.
Następnie z użyciem pędzelka Inglot dziesięć S wchodzę również tym samym ciemnym, matowym brązem na dolną powiekę i rozprowadzam go również na całej długości. A teraz jasny, matowy, brudny róż nakładam na ruchomą powiekę spłaszczonym pędzelkiem i staram się robić to w taki sposób, aby nie zniszczyć mojego blendowania i po chwili zaczynam łączyć cienie na granicach. Następnie przechodzę do podkreślenia linii rzęs eyelinerem Maybelline Lasting Drama w odcieniu Black i w zasadzie podkreślam tylko linię rzęs, nie robię tutaj jaskółki, uzupełniam również przestrzenie między rzęsami oraz zaznaczam górną linię wodną, która jest w moim przypadku bardzo widoczna, więc muszę to zrobić. Dolną linię wodną podkreślam kredką Zoeva perłową Nude Reflection. Następnie tuszuję rzęsy oraz doklejam sztuczne z firmy N Y X. I są to rzęsy, które są niesamowicie lekkie, w ogóle ich nie czuć na oku i są bardzo naturalne. Polecam. I do modelowania twarzy używam bardzo ładnego bronzera My Secret w chłodnym odcieniu. Natomiast jest to bronzer dość mocno rozświetlający i na pewno sprawdzi się u osób z cerą suchą bądź mieszaną. Natomiast u osób z cerą tłustą może powodować zbyt mocne świecenie się skóry. Ja sama na co dzień po niego nie sięgam, bo faktycznie zbyt mocno się błyszczy, ale kiedy wykonuję świeży makijaż wieczorowy, zawsze staram się go używać, gdyż przy sztucznym świetle lamp bądź świec wygląda niesamowicie naturalnie i makijaż naprawdę jest olśniewający i uzyskujemy taki delikatny efekt glow. I teraz róż, i to jest róż Sensic matowy i jest to bardzo ładny odcień brudnego różu, numerek dwieście pięć. I kultowy już i pożądany rozświetlacz My Secret w odcieniu Princess Dream. I jest to taki wypiekany rozświetlacz, który jest bardzo fajnie napigmentowany i niesamowicie dobrze wygląda na skórze. Naprawdę jest prześliczny. I początkowo chciałam nałożyć pomadkę Golden Rose Vision Lipstick w odcieniu sto czterdzieści jeden, ale szybko z niej zrezygnowałam i nałożyłam pomadkę w kredce matową Matte Lipstick Crayon, również Golden Rose w odcieniu zero jeden. I jest to wino, które wpada dość mocno w odcień brązu.
I tak prezentuje się skończony makijaż. Dajcie znać, czy Wam się podoba i powiem Wam, że rzęsy z N Y X przyklejałam po raz pierwszy i naprawdę bardzo, bardzo mi się podobają. Niezwykle oryginalny model i proponuję je przyklejać do dość jasnego makijażu oka, gdzie na ruchomej powiece mamy jasne, matowe albo połyskujące cienie. Wtedy ten model będzie się naprawdę bardzo, bardzo ładnie prezentował. No, bardzo mi się podobają, także na plus. I dajcie koniecznie znać też a propos tych um, ciemnych, czekoladowych, brązowych pomadek, czy również je lubicie, czy chętnie po nie sięgacie, także dajcie znać w komentarzach, bardzo chętnie poznam Waszą opinię. I jeśli film i tutorial Wam się podobał, to oczywiście zostawcie kciuka do góry. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji kanału i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!